Max Verstappen zdemolował McLareny, w McLarenach pożar. I to jaki, a Carlos Sainz nie ma racji.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.
Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku po moim zdaniem jednak emocjonującym Grand Prix Włoch. Oczywiście możecie dać upust swoim emocjom po tym wyścigu. Ja uważam, że wbrew pozorom działo się całkiem sporo. Ja tak sobie, jak, jak tak sobie przypomnę poprzednie wyścigi na Monzy z ostatnich lat, to tam nigdy nie było jakoś spektakularnie, bo na Monzy po prostu cholernie trudno się wyprzedza. Ze względu na to, że są cieniutkie, płaskie tylne skrzydła, efekt D R S-u nie jest duży, w związku z tym wyprzedzanie też jest trudne i wszystko, a jeszcze do tego tylko jeden pit stop. No to czego się spodziewać na Monzy? Są te pociągi D R S-u, jak tam Gabi Bortoleto na początku zbudował, to się ciągnęła za nim prawie cała stawka. No więc tak to wygląda. Biorąc to wszystko pod uwagę, zaliczam to Grand Prix Włoch na Monzy no całkiem niezłych. Zanim powiem o tym, co się działo w wyścigu, będzie o Verstappenie, będzie o tych kontrowersjach w McLarenie, bo pewnie też byliście nabuzowani po tym wyścigu, jeśli go oglądaliście oczywiście. Ale najpierw o Romanie Bilińskim, który wygrał sprint na Monzy i wielkie brawa dla <laughs> Romana Bilińskiego. Trzeci był w Australii, drugi na Monzy, w końcu udało się wskoczyć na najwyższy stopień podium. Skończony sezon Formuły trzy, Roman Biliński kończy na jedenastym miejscu, tym właśnie zwycięstwem w sprincie na koniec, także brawo, fajnie, że się udało stanąć trzy razy na podium i do tego jeszcze wygrać wyścig na koniec. Z takich rzeczy statystycznych na Monzy, no to pewnie się zorientowaliście, że udało się przejechać Maxowi Verstappenowi najszybsze okrążenie w historii tego toru. Pobił rekord tego toru, był o siedemdziesiąt siedem tysięcznych sekundy szybszy od Lando Norrisa. Co ciekawe, z podobną sytuacją mieliśmy do czynienia na Zandvoort, to znaczy Lando Norris nie wygrał kwalifikacji, ale przejechał taki czas, który też dawał mu rekord toru. I ten rekord nie jest jego, no bo ktoś pojechał szybciej. Tutaj Max pojechał szybciej. Średnia prędkość z całego okrążenia, to jest najszybsze, najszy-, największa średnia prędkość z okrążenia w historii Formuły jeden, dwieście sześćdziesiąt cztery przecinek sześćset osiemdziesiąt dwa. Nie wiem, czy zapamiętacie, ale jak kiedyś będziecie chcieli sprawdzić, dwieście sześćdziesiąt cztery przecinek siedem w zaokrągleniu możemy tak przyjąć. Ale to nie koniec rekordów, dlatego że tak, mieliśmy największą średnią prędkość z całego wyścigu, włączając w to pit stopy, dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No to już brzmi szokująco. Największą średnią prędkość najszybszego okrążenia w wyścigu to jest z kolei autorstwa Lando Norrisa dwieście pięćdziesiąt siedem przecinek siedem osiem jeden i uwaga, najkrótszy czas całego wyścigu, jeśli został przejechany pełen dystans, w historii Formuły jeden. jeden trzynaście dwadzieścia cztery. Taki był czas całego wyścigu o Grand Prix Włoch. Także no szybko. Świątynia szybkości i Świątynia prędkości właściwie i potwierdziło się w tym roku. Także szacuneczek. No to przechodzimy w takim razie do omawiania tego, co działo się na torze. Najpierw e, oddajmy mistrzowi co mistrzowskie, czyli Maxowi Verstappenowi, a później omówię kontrowersję z McLarena. Jeżeli chodzi o samego Maxa, no to jest kilka ciekawych rzeczy, oprócz tego, że wygrał te kwalifikacje zaskakująco dosyć, no bo się tego nie spodziewaliśmy, o siedemdziesiąt siedem tysięcznych sekundy. No to pierwsza ciekawostka jest taka, że przystrzyżono tylne skrzydło w Red Bullu. Ono było większe, zmniejszono je. Jak? Przycięto, <laughs> wypolerowano i tyle, no bo oczywiście nie mieli skrzydła o jeszcze mniejszym docisku. Dlaczego tak zrobili? Ano dlatego, że naciskał na to sam Max Verstappen. Był podział w zespole. Część wierzyła Maxowi, że to przyniesie spodziewany efekt, część nie wierzyła. Max się uparł, przekonał do tego innych, poszli w tę stronę, no i okazało się, że to była po prostu znakomita decyzja, bo to wszystko zadziałało. Red Bull przywiózł nową specyfikację podłogi, którą dostał, nie zgadniecie, ale oczywiście Max w tym zespole, Yuki Tsunoda jeszcze nie. Eee, skrzydło z większym dociskiem z przodu, ok, to wszystko trzeba było dobrze zbalansować. Samochód świetnie reagował przodem, bo to lubi Max, i zbalansowano ten docisk z tyłu i jeszcze do tego e, zredukowano opory. No więc ten samochód stał się piekielnie szybki. Stał się tak szybki, że Max dołożył na mecie McLarenom dwadzieścia sekund. I teraz okej, no mogliśmy się może gdzieś tam spodziewać, że z tym poziomem docisku będzie konkurencyjny w wyścigu, pojechał dobre kwalifikacje, ale że dołoży dwadzieścia sekund McLarenom, no to dajcie znać. Jeśli ktoś zakładał to przed wyścigiem, to tutaj się pokłonię i powiem chapeau bas naprawdę, bo ja się tego zupełnie nie spodziewałem. Mało tego, miałem wrażenie, że właśnie tym zarządzaniem oponami McLareny są dużo w stanie zdziałać w trakcie wyścigu. Nie zdziałały dużo, no ale ta historia z tym uporem Maxa i przekonaniem ekipy do pójścia w tę stronę jest rzeczywiście godne podziwu. Yy, No to jeszcze o walce z Lando na torze, no bo oczywiście pozycja na torze jest ważna, kiedy ma się czyste powietrze z tyłu, natomiast Max odjeżdżał tam dosyć szybko McLarenem, to po pierwsze. Po drugie musiał oddać pozycję, no bo tam przeszarżował na starcie, Lando pojechał bardzo agresywnie i zobaczcie, no to też chciałem zapisać gdzieś tam na korzyść Lando. Bardzo dobrze wystartował po brudnej części toru. Dopadł Maxa, wygrzebał się z tych tarapatów, bo znalazł się nagle na trawie, to był mocny manewr też ze strony Maxa. I jeszcze do tego w pierwszej szykanie też pograł ostro z Maxem i ostatecznie Holender musiał oddać swoją pozycję, Lando został liderem wyścigu, no ale na, na długo to nie zadziałało. Andrea Stella powiedział później, że wydawało im się, że to kwestia baterii, No ale się okazało, że nie baterii, tylko po prostu tempa Maxa i zarządzania opon. Zazwyczaj McLaren jest w tym mocny, w tym wyścigu no nie był mocniejszy od Red Bulla. Także naprawdę wielkie, wielkie brawa dla Red Bulla. No to od razu w takim razie przejdę do drugiego końca e, ekipy Red Bulla. Yuki Tsunoda, znowu bez punktów. I kurczę, no można mieć pecha, można mieć e, gorszą speckę samochodu, ja to wszystko rozumiem, ale Yuki Tsunoda od początku tego sezonu, od samego początku zdobył dwanaście punktów. Jest najgorszym kierowcą ze wszystkich kierowców, którzy zdobyli punkty. Dlatego, że za nim w klasyfikacji są tylko Jack Doohan i Franco Colapinto. dwanaście tylko punktów Yukiego Tsunody. Można mówić o tym, że gdzieś tam miał pecha, że gdzieś zespół podjął złą decyzję strategiczną, że musiał w kwalifikacjach pomóc Maxowi, że miał problemy z baterią. Można to wszystko mówić, no ale no ile razy można tak mówić? Kibicuję oczywiście, cały czas czekam, aż Yuki się podniesie, ale coraz mniejsze szanse, że w ogóle go zobaczymy w stawce Formuły jeden. Nie wiem, ciekawy jestem, jakie tam decyzje Red Bull podejmie. No dobra, to teraz werble musiałyby być, trąbki, nie wiem co jeszcze. McLaren. Co tam się u licha wydarzyło w tym McLarenie? Po pierwsze, nie mieli tempa. Jasna sprawa, przejechali z większym dociskiem, wiedzą też, że mm, to nie jest samochód, który dobrze spisuje się na prostych i mieliśmy już takie wyścigi, gdzie jest więcej szybkich zakrętów i tam zawsze mieli problemy z Red Bullem. No ale nie takie, żeby przegrać wyścig o dwadzieścia sekund. To jest raz. Dwa, to jednak mieli przywilej pozycji z przodu przed Maxem Verstappenem. Króciutko się Lando Norris nacieszył tym prowadzeniem, bo dosyć szybko Max się z nim uporał. No i później już po prostu tracili. No i przechodzimy do kwintesencji problemów McLarena i tego, co się wydarzyło pod sam koniec wyścigu. Po pierwsze, najpierw ściągnęli Oscara Piastriego, bojąc się, że mogą spaść za Charlesa Leclerca. No serio? Naprawdę tego się akurat bali w tym wyścigu? No ale dobra, zakładając, że się tego bali, odwrócili yy, tę sekwencję pit stopów. Najpierw ściągnęli drugiego kierowcę, później pierwszego i doszło do tego błędu, awarii jakiejś, nie wiem, Andrea Stella po wyścigu jeszcze nie był w stanie powiedzieć, co to było. W każdym razie lewe przednie koło, no trzeba było tam dokręcić, więc tracił bardzo <laughs> dużo czasu i spadł za Oscara Piastriego. No i teraz w ten sposób, podejmując te dwie decyzje, napytali sobie biedy, bo w tej sytuacji nie mieli dobrego rozwiązania. Zostawiając Oscara Piastriego przed Lando Norrisem, no w pewien sposób krzywdzili Lando Norrisa. Każąc Oscarowi Piastriemu oddać pozycję, no w jakiś też sposób krzywdzili Oscara Piastriego, bo jest to pewny, w pewien sposób zdarzenie losowe w wyścigu, tak jak ostatnia awaria w samochodzie Lando Norrisa. Chodziło o e, przewód olejowy, oni go odchudzili, bo oszczędzają, każdy gram się liczy. Robert Kubica kiedyś stwierdził, że niepotrzebny jest pasek w kombinezonie, bo w sumie po co ten pasek, a każdy gram się liczy. No i tak samo w McLarenie odchudzali samochód, odchudzili te przewody paliwowe, to nie jest kwestia samej jednostki napędowej, tylko możemy <laughs> powiedzieć okablowania. I dlatego doszło do tej awarii. No to jest pech. Tutaj też pech. W związku z tym, no ale co, Oscar Piastri też miałby oddawać miejsce czy tam punkty z powodu awarii technicznej Lando Norrisa.
Ja tak sobie myślę, biorąc to wszystko pod uwagę, uważam, że to są jednak innego rodzaju zdarzenia. Pamiętajmy o tym, że jest jedna ekipa do pit stopów. To nie jest tak, że oni się tam zmieniają i pit stopy Lando robi jedna ekipa, a pit stopy Oscara druga ekipa. To są wymieszani mechanicy z jednej i z drugiej ekipy. Oni robią pit stopy. No jednak Lando Norris, teoretycznie rzecz biorąc, powinien jako pierwszy zjechać do alei serwisowej, bo miał ten przywilej, bo był z przodu w wyścigu, a ściągnęli Oscara Piastriego, dając mu pewien przywilej, by tam nie było zagrożenia ze strony Charlesa Leclerca. No więc biorąc to wszystko pod uwagę i uznając też, że nie było tutaj w sumie dobrego rozwiązania i każdy miał swoje plusy i minusy, ja uważam, że McLaren zrobił dobrze. Ale oczywiście możecie uznać, że McLaren zrobił źle. Max Verstappen wyśmiał to, jak usłyszał, ale ja tak sobie od razu pomyślałem, gdyby Max Verstappen znalazł się w takiej sytuacji, że walczyłby o mistrzowski tytuł i ekipa wykonałaby zły pit stop przy nim i straciłby pozycję na rzecz zespołowego partnera, to też by machnął ręką? Mhm, <laughs> już to widzę. No nie ma po prostu we wsi, żeby się na to zgodził. No nie ma takiej akcji, także nie przekona mnie nikt do tego. Myślę też sobie, że gdzieś tam mógł McLaren wziąć pod uwagę to, co się wydarzyło ostatnio i że pech dotknął Lando Norrisa i drugi pech w kolejnym wyścigu i jeszcze po decyzji zmieniającej normalną sekwencję. Także ja bronię tej decyzji, możecie atakować, oddaję wam pole do popisu w komentarzach. I jeszcze jedno. Bo słyszę od jakiegoś czasu, i to się często pojawia, że zespół faworyzuje Lando Norrisa, z czym ja się nie zgadzam. Jeżeli chcecie podać przykłady faworyzowania Lando Norrisa, śmiało też napiszcie w komentarzach. Jeśli tam się pojawią Węgry, to ja skreślam ten przykład, ponieważ on nie jest dobry. Jakby wszystko tam było pod Oscara Piastriego, natomiast sytuacja rozwinęła się w taki sposób, że Lando Norris znalazł się w sytuacji, w której mógł zrobić coś innego i po prostu zaryzykować. I tak zrobił. I zaryzykował. I akurat tym razem zagrało to na jego korzyść. Mogło nie zagrać na jego korzyść. Tutaj też jeden z nich mógł jakoś zaryzykować i nie wiem, wcześniej zjechać na swój pit stop na przykład i założyć twarde opony do końca. A tak się nie stało. Obaj czekali, obaj założyli miękkie opony. Gdyby jeden z nich tak zaryzykował i wygrał w ten sposób wyścig, no to ten drugi też by nie mógł nic powiedzieć. Także czekam na to i trochę mnie to irytuje, powiem szczerze, dlatego że ja nie dostrzegam takich sytuacji. Mało tego, jak sobie przypomnicie zeszły rok i tę rywalizację teoretycznie rzecz biorąc Maxa Verstappena z Maxa, e, Lando Norrisa z Maxem Verstappenem o mistrzowski tytuł, to zespół naprawdę jakoś wybitnie nie pomagał e, Lando. No pod koniec, ale w takiej sytuacji jakby był Red Bull na Węgrzech, no to tam Oscar Piastri nie miałby nic do powiedzenia. Po prostu Max miałby wtedy pierwszeństwo i by wygrał bez względu na, na sytuację. A tutaj Lando musiał ustąpić miejsca. Oczywiście żenujące dyskusje trwały w radiu, ale tak to się skończyło. Okej. Pytanie do Was, jak to widzicie, co uważacie, czy się ze mną zgadzacie, czy się ze mną nie zgadzacie? Dopuszczam wszystkie wypowiedzi, ale no w granicach rozsądku, nie obrażajmy się, dobra?
To tylko to sobie ustalmy. Dobra, słuchajcie, to zaraz będzie o starciu Carlosa Sainza z Olim Bearmanem i tutaj też możemy się prawdopodobnie trochę posprzeczać. Ale zanim do tego dojdzie, chciałem przypomnieć i ucieszyć się również po raz kolejny z tego faktu, że VEHIS jest stałym partnerem W oku padoku. Jeśli sobie zajrzycie na stronę vehis kropka p l, a szukacie na przykład samochodu nowego albo używanego, znajdziecie tam dziesięć tysięcy nowych i używanych samochodów. Przegląd wszystkich marek z przedstawicielami wszystkich marek VEHIS współpracuje. W związku z tym, gdybyście chcieli wybrać samochód, obliczyć ratę, otrzymać decyzję finansową i podpisać umowę, możecie to zrobić albo online, albo z pomocą doradcy. Zadzwońcie, doradca Wam pomoże, przeprowadzi Was w razie czego przez cały proces. Jeśli szukacie takiego samochodu, jeśli skorzystacie z tej oferty i klikniecie link w opisie tego odcinka i przez ten link nabędziecie samochód, to dostaniecie tysiąc złotych cashbacku, więc zachęcam Was, żebyście spróbowali. Spróbował Oli Bearman bronić się przed atakiem Carlosa Sainza. Nie była to udana próba obrony, nie był to udany atak ze strony Carlosa Sainza. Skończyło się na dziesięciu sekundach kary dla Bearmana, skończyło się na dwóch punktach karnych. I to ma duże znaczenie, bo Oli Bearman nazbierał już dziesięć punktów. A to debiutant, no i teraz do końca tego sezonu <laughs> będzie musiał uważać. Max tam już się trochę wybronił, już ma mniej tych punktów, dziewięć, no ale też cały czas musi uważać. I teraz myślę sobie tak, to był dobry atak Carlosa Sainza, Oli Bearman znalazł się w opałach, Carlos Sainz miał prawie cały samochód z przodu, miał prawo do tego zakrętu, żeby było jasne. Sędziowie uznali, że Oli Bearman nie miał prawa do tego zakrętu i powinien odpuścić. I to też rozumiem, taką interpretację sędziów. Natomiast Carlos Sainz po cholerę tak jechał. No przecież miał cały samochód z przodu i mógł po prostu zostawić odrobinę więcej miejsca Olemu Bearmanowi. I tak już go miał ugotowanego. I tak Bearman nic by nie zrobił, bo Carlos Sainz wyjechałby przed nim w kolejnym zakręcie. On ten manewr miał zrobiony. Pospieszył się, nie zostawił tam wystarczająco miejsca. Uważam, że Oli Bearman mógł trochę odpuścić też w tej sytuacji, żeby było jasne. Natomiast no jakoś więcej pretensji chyba mam w tej sytuacji do Carlosa Sainza. I teraz okej, to, to jest tak jak na ścieżce rowerowej na przykład, dajmy na to, rowerzysta wjedzie z pełną prędkością, mimo że widzi, że wjeżdża samochód i samochód go lekko trąci i rowerzysta spadnie z roweru, trąci go no, z, z przodu i potem rowerzysta ma pretensje, bo on miał prawo tam wjechać. Ja to rozumiem, no ale jak widzisz taki samochód i widzisz, że może dojść do takiego zdarzenia, no to musisz też pomyśleć, czy ci się opłaca to w ogóle, ryzykować Nie wiem, jakąś poważną kontuzją, złamaniem albo czymkolwiek innym, byle tylko udowodnić swoją rację. I teraz tak samo uważam z Carlosem Sainzem, że się pospieszył po prostu i powinien zostawić więcej miejsca i Nico Rosberg się ze mną zgadza, ja się zgadzam z Nico Rosbergiem. Zepsuł sobie w ten sposób wyścig. Nie, niespecjalnie mógł coś później już yy, zwojować tak naprawdę. Patrzyli na to w pokoju przed podium, analizowali to sobie, ale kierowcy, którzy jechali z przodu, patrzyli na to zdarzenie na ekranie, na którym widać powtórki i Max Verstappen <laughs> tylko się modlił, żeby nie było neutralizacji. A kierowcy McLarena modlili się o to, żeby była neutralizacja. Zobaczcie, do jakiej dochodzi sytuacji. Co z tego, że teoretycznie rzecz biorąc, moralnie Carlos Sainz ma rację. Dopiął swego. W sensie, jasno, Oli Bearman dostał karę, ja miałem prawo tak pojechać w tym zakręcie. Super. No i ile zdobył punktów? A ile zdobył Alex Albon? Alex Albon zdobył, e, zajął siódme miejsce. I wiecie, ile ma punktów w klasyfikacji generalnej? siedemdziesiąt. A ile ma Carlos Sainz? szesnaście. I poprzednio Carlos Sainz miał trochę racji, dużo racji z Liamem Lawsonem, chociaż zgadzam się, że też zbyt surowa była decyzja sędziów. No w tym sensie yy, surowa dla Carlosa Sainza. To był po prostu incydent wyścigowy. Trochę stracił panowanie w zakręcie Liam Lawson i też mógł tam więcej miejsca e, zostawić Carlosowi Sainzowi. Tutaj Carlos też powinien zostawić więcej miejsca i powinien chyba inaczej patrzeć na rozgrywanie wyścigów. Tak sobie myślę, no bo to nie jest, to przecież jest dobry kierowca, który przyszedł z Ferrari. Ja wiem, że na początku sezonu miał problemy ze swoim samochodem i to jest jasne, musiał się zaadaptować do tego zespołu, do tego samochodu, no ale od pewnego czasu mówi, że czuje się już dobrze, tylko że Alex Albon dowozi punkty, a Carlos Sainz nie dowozi, a w kwalifikacjach był przed Alexem Albonem. No i jak to po raz kolejny wyjaśnić? Także myślę, że tutaj Carlos Sainz powinien się odrobinę zastanowić i zmienić trochę swój styl jazdy i zacząć dowozić, nie ponad wszelką cenę, bo mam wrażenie, że tutaj dowiózł, chciał dowieść ponad wszelką cenę. No to teraz werble po raz kolejny. Ferrari. Fred Vasseur mówi: Lewis is back. Tak napisał Michael Jordan o sobie, jak wracał do koszykówki. Lewis jeszcze nie jest back, <laughs> ale mam takie wrażenie, że czuje się lepiej w samochodzie. Miał dobre kwalifikacje, nieznacznie w sumie przegrał z Charlesem Leclerciem. Wiadomo, że został cofnięty i zgadzam się z tą karą też, którą sędziowie wymierzyli, no bo przeszarżował tam na Zandvoort zdecydowanie Lewis Hamilton, ale coś tam gdzieś wygląda, jakby trochę Ferrari znalazło więcej tempa. To był trudny dla nich wyścig, no bo się obawiali starcia deski. Lepiej się spisywał ten samochód. Lewis gonił i dogonił w sumie, startując z dziesiątego pola. Także nieźle to wyglądało po stronie Lewisa. Widziałem taką wypowiedź też Lewisa, że marzył o tym, żeby w nie... W... No już spaliłem. Aj, marzył o tym, żeby zadebiutować w czerwonym na Monzy, a dostali niebieskie <laughs> koszulki. No i to były fajne koszulki. Nie wiem, co wy sądzicie, ale mi się jakoś bardzo to bardzo podobały. Samochody stylizowane na bolid oczywiście Nikiego Laudy, kiedy zdobył tytuł pięćdziesiąt lat temu. Mówiłem już o tym. Bardzo mi się podobały takie Szczegóły na tym samochodzie. Napisy Lewis Hamilton i Charles Leclerc, numer na białym tle. Fajnie to zrobiło Ferrari. Bardzo mi się podobało i fajnie, że tam Jean Alesi miał okazję pojeździć tym samochodem. Lewis Hamilton przejęty tym, co się wydarzyło. To spotkanie w Mediolanie. No ja nie wiem, ile tam było kibiców. Naście tysięcy? Chyba tak, co? Nie wiem, czy to podchodziło pod dwadzieścia, trzydzieści, nie wiem, czy ktoś to policzył w ogóle, no ale morze kibiców i Lewis poczuł, jak tam wszyscy Forza Ferrari, Ferrari. No czegoś takiego to nie przeżył ani w Mercedesie, ani w McLarenie, więc mógł się poczuć jak gwiazda rocka i myślę, że podziałało to na niego. Kibicuję cały czas i mam nadzieję, że Lewis się odbuduje. Został zapytany, czy ma szansę i czy myśli, że stanie jeszcze na podium do końca sezonu i wiecie, co powiedział? Że nie sądzi. Dlatego, że widać, że Red Bull zrobił jakiś postęp, Max jest z przodu, McLareny są poza zasięgiem, Charles jest bardzo dobry, no zostaje takie czwarte, piąte, szóste miejsce. No i w tych granicach gdzieś tam się pałęta. Tego słowa akurat nie użył, chociaż to ładne słowo, pałętać. W każdym razie jasno powiedział, że raczej nie sądzi, żeby stanął na podium, a ja myślę, że może się zdarzyć taki wyścig, że, że stanie na podium. Natomiast jego problemem jest też to, że Charles Leclerc jest szybszy od niego w kwalifikacjach, a jak są McLareny, Red Bull i jeszcze Charles Leclerc w kwalifikacjach przed nim, no to później trudno jest odzyskiwać te miejsca. Ale może, może coś tam się zdarzy. Tutaj akurat na Monzy ci kierowcy, którzy zaczynali na twardych oponach i później jechali na pośrednich, lepiej się spisywali i to był chyba lepszy wybór, o czym też mówił Carlos Sainz. Akurat w Williamsie podzielili strategię. No nie było takiego jasnego przekonania. No stwierdzili, że może warto spróbować, skoro są blisko siebie, jak nie pójdzie jednemu, to pójdzie drugiemu, no ale znowu poszło temu, a nie tamtemu. Tak to się wszystko skończyło. No dobra, to teraz jeszcze co mamy? Bortoleto kontra Alonso. <laughs> Przed wyścigiem ścigali się na hulajnogach i tam się zderzali barkami i sobie żartowali. Jakby któryś wylądował i przejechał tam barkiem po ziemi, to by było dopiero wesoło. Bortoleto opowiadał ciekawą historię, że tam Fernando Alonso mu mówił, że żeby tam e, podciągnął go e, na prostej, że on i tak mu nie zagrozi, dlatego że ma inny pakiet z dociskiem i tak naprawdę Saubery były ustawione pod wysokie prędkości maksymalne, należy, żeby go tam podciągnął trochę przy zjeździe do alei serwisowej i, i podciągnął Bortoleto i nagle Bortoleto mówi, że widzi tam jakiś dym za sobą, że już wiedział, że Fernando Alonso ciśnie i że jednak może mu zagrozić, ale Bortoleto miał lepszy docisk, w sensie z, lepiej skonstruowany pod Monzę, poza tym doszło do awarii samochodu Fernando Alonso, także tam Alonso nie zaszalał specjalnie i, i na tych tarkach, na których ciął też niemożliwie Fernando Alonso, połamało się zawieszenie w jego samochodzie. U Nico Hülkenberga zawiódł system hydrauliczny, dlatego nie wystartował do tego wyścigu.
W Alpine przedłużyli kontrakt z Pierrem Gaslym o co najmniej dwa lata i w sumie no nie ma wyjścia, za bardzo nie ma miejsca na rynku. Pierre Gasly, może te nowe jednostki napędowe Mercedesa coś dadzą, byle doturlać się do kolejnego sezonu. Pff, no nie mają tam tempa specjalnie w Alpine na tych torach, gdzie będzie potrzebna moc, a na, w Baku jest potrzebna moc, nie za bardzo jest czego szukać, w Austin jest potrzebna moc, też nie za bardzo będzie czego szukać. Gdzieś tam trzeba się doturlać do końca sezonu i taki jest po prostu plan dla Pierre'a Gasly'ego. Franco Colapinto no nie obroni się, no nie ma takiej możliwości. Kogoś ściągnął do Alpine. Cały czas się zastanawiam. Nie wierzę, że Franco Colapinto dostanie kolejną szansę. Kogoś do tego Alpine ściągnął. Może Kimiego? Antonellego? Kurczę, też nie wiem cały czas, co się wydarzy z Kimim Antonellim, dlatego że spisuje się lepiej trochę, no ale znowu nabroił z Alexem Albonem i dostał karę za niebezpieczną jazdę. No takie to było na granicy, no bo tam nie był obok niego Alex Albon, tylko trochę za nim, ale trochę jest pogubiony cały czas Kimi Antonelli. Ja go będę bronił. Będę go bronił przed atakami tych wszystkich, którzy cisną strasznie Antonellego, bo chłopak ma osiemnaście lat, to Mercedes wsadził go na bardzo szybkiego konia. Eee, ominął wiele serii, do których e, po-, powinien tak naprawdę trafić. Nie była, nie jest to łatwa droga dla Antonellego i uważam, że też nie ma najłatwiejszego samochodu do prowadzenia. Gdyby trafił do łatwiejszego samochodu, pewnie byłoby mu łatwiej, a tak jest mu po prostu bardzo trudno, więc winię trochę o to Mercedesa. Toto Wolff wypowiedział się ciekawie, że też, no szczerze mówiąc, nie specjalnie mają tempo, żeby zagrozić tym z przodu i to sobie wszystko muszą przeanalizować. Yy, ostatnio też no, przychylił się do zdania, że wsadzili na takiego narowistego i wysokiego konia Antonellego i to jest też ich wina. Nie jest w łatwej sytuacji Antonelli, ale mam wrażenie, że będzie w stanie jeszcze o coś powalczyć do końca tego sezonu i po prostu mi też szkoda, że znalazł się w takiej sytuacji, bo ja nie wątpię w jego talent. Czy to jest talent na poziomie Maxa? Kurczę, trudne porównywanie, bo Max ciekawe co by zrobił, gdyby w jego wieku yy, znalazł się od razu w takiej ekipie. Nie mam pojęcia, jednak też trochę nauk zebrał w Toro Rosso, ale debiut w Red Bullu miał fenomenalny. Także nie wiem, po prostu nie wiem. Kibicuję Kimiemu Antonellemu, tak jak mówię, wierzę w jego talent i wierzę, że się obroni. Jak się nie obroni, no to znaczy, że się myliłem i tyle. Wasze zdanie w tej kwestii? Zapraszam oczywiście do dyskusji. C E O Cadillaca się pojawił w trakcie tego weekendu na Monzy, Dan Towriss, i mówił wiele o Cadillacu, o tym, że przygotowują samochód, ale był pytany też między innymi o Coltona Hertę, że co to za pomysł w ogóle z tym Coltonem Hertą, ale powiedział, że no taki mieli plan, żeby amerykańskiego kierowcę wspierać. To było zawsze wielkie marzenie Coltona Herty, więc jest w stanie poświęcić to, co robi gdzie indziej, Kontra właśnie marzenia o Formule jeden, czyli najpierw Formuła dwa, później Formuła jeden. Ewentualnie, czy da radę, nie ma zielonego pojęcia, ale chce spróbować i stawia wszystko na jedną kartę i w sumie ja to szanuję. Marzenia trzeba próbować realizować. Były też marzenia o silnikach V osiem od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Ten pomysł na razie upadł. Nie upadł zupełnie, jeżeli chodzi o wprowadzenie silników V osiem, ale nie od dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Nie zostanie skrócony ten czas przyszłych jednostek napędowych. Czekamy na to, co będzie w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Słuchajcie, po pierwsze, co sądzicie o sytuacji w McLarenie? Jeszcze raz Was o to pytam. To jest moje pierwsze pytanie. Drugie pytanie dotyczy tego, kto pojedzie obok Pierre'a Gasly'ego w przyszłym sezonie w Alpine, bo ja nie wierzę, że pojedzie Franco Colapinto. No i trzecia rzecz, czy Lewis Hamilton is back, waszym zdaniem, i czy stanie na podium do końca tego sezonu? Ja mówię, że stanie. A co? Zaryzykuję. Niech będzie. Trzymajcie się. Miłego tygodnia. Wracam z w oku padoku oczywiście w czwartek. Myślę, że sporo nowych informacji do tego czasu też się pojawi. Życzę wam miłego ranka i miłego całego tygodnia. Trzymajcie się.
Partnerem odcinka jest platforma oferująca samochody wszystkich marek z finansowaniem, ubezpieczeniem i wsparciem serwisowym.